Witajcie moi drodzy. Dzisiaj krótki filmik instruktażowy z zakresu fizyki i chemii. Mianowicie o tym, czym różni się aluminium w swoich cechach od stali. Tu mam trzy grupy podobnych rzeczy. Po lewej stronie puszka aluminiowa, po drugiej stronie puszka stalowa, po lewej stronie blaszka aluminiowa, po prawej stalowa. I tu kawałek pręta, drutu takiego, po lewej aluminiowy, po prawej stalowy. Zarówno aluminium, jak i stal to metal. To oczywiste, z tym, że aluminium to jest pierwiastek, natomiast stal przede wszystkim składa się z żelaza i z różnych domieszek innych pierwiastków metalicznych, niemetalicznych, ale to już dłuższa historia. Ogólnie jeden i drugi materiał jest taki szary, jakby polerwany, to taki jakby srebrzysty, błyszczący, właśnie w sposób metaliczny. I różnice. Pierwsza różnica: aluminium ma ciężar o wiele mniejszy, czyli ciężar właściwy, masę ma mniejszą. Obiekty o porównywalnej objętości są lżejsze od stali. Druga właściwość to jest utlenianie, czyli korozja. Tutaj mamy pręt stalowy, koroduje nam, utlenia się tlenek żelaza, przede wszystkim się wytrąca i to tak zwana rdza. Jest taki brązowy i potem się robi sypki. Natomiast aluminium, jak utlenia się, to takie robi się szare, takie szaro, ciemnawe i głównie koroduje powierzchnia. I ta powierzchnia skorodowana nie dopuszcza tlenu w głębsze warstwy przedmiotu metalowego. Podobnie dzieje się w miedzi, dlatego do przewodów elektrycznych używa się właśnie albo aluminium, albo miedzi z tego powodu, ponieważ stal bardzo szybko koroduje i przez to traci swe właściwości. I trzecia najważniejsza rzecz, najważniejsza cecha, oprócz wagi, masy czy też ciężaru właściwego. Masa to jest wartość bezwzględna wszędzie w kosmosie, natomiast ciężar właściwy dotyczy warunków ziemskich. Tak notabene. Natomiast trzecia właściwość to jest oddziaływanie magnetyczne.
Aluminium, który oficjalnie też po polsku nazywa się glinem, no ale nikt tej nazwy nie używa, bo jeszcze mianownik jest do przyjęcia, natomiast jakby się potem przymiotniki używało, czyli określenia, że drut gliniany, drabinka gliniana, no to ludzie by myśleli, że to chyba, prawda, z błota, z gliny uklejone. Więc używa się nazwy łacińskiej aluminium. Wracamy. Aluminium, tu mam taki magnesik mały, czerwony. Przykładam. Nie reaguje. Można sobie co najwyżej popychać. Natomiast pręt stalowy już się przyssał do magnesika. Chociaż magnesik jest malutki, skrywający się w kieszonce, proszę bardzo. To jest najważniejsza różnica. Stal jest magnetyczna. Przyciąga ją magnes. Magnes czy też elektromagnes. W każdym razie jakiś magnes. No i przez to też różnica jest w cenie, bo za stal zwykłą możemy maksymalnie teraz dostać tam złotówkę za kilogram, a za aluminium w niektórych miejscach nawet 11 zł za kilogram. Czyli różnica jest 11-krotna, o 1000% więcej, o 1000%. No, z tym, że stal jest ciężka i podobno wierty łatwiej ten ciężar duży uzbierać. A z aluminium jest to wiele trudniej. Natomiast jest bardziej to cenny metal. To takie trzy najważniejsze różnice. Teraz ostatnio wciągnęła mnie pasja recyklingowa i w związku z tym zagłębiam się w zagadnienia fizyki, chemii, metali kolorowych przede wszystkim, ale też tych zwykłej stali też. Także to tyle na ten temat. Jak się podobało, łapka w górę, jeśli się było przydatne. Proszę o komentowanie. Życzę wszystkim zdrowia i powodzenia w te zimowe, a jednak jakby jesienne, deszczowe, dżdżyste, ponure, szare dni. Dzięki za oglądanie, cześć.